Tam przed chwilą odwiedzałem taką basztę, a tu jest dopiero perełka. Stary dworzec kolejowy w Łozach. Nie no, jest przepiękny. Stara zabudowa, niemieckie cegły, granitowe schody. Takie cegły o takie o, tutaj, te zawijane. To właśnie taki styl jest jak we Wrocławiu. W dużo budynkach występuje, w szaletach miejskich. Architektura naprawdę bardzo podobna. Możliwe, że nawet i ten sam architekt był. Bo i te kornysy tam u góry rzeźbione, tak jak w szaletach miejskich. Drewniane. No super to wygląda. Jeszcze kolej. Znak kolejowy. No pięknie to wygląda. Może kiedyś to odbudują, odremontują. Wypycha się ściana. Nie no, przepiękne. Kiedyś dworce były. Dworzec we Wrocławiu jaki jest ładny. Tu jest czołgówka akurat. Przejdziemy tu. Tu czołgi jeżdżą tędy. Z tej strony trochę gorzej wygląda ten dworzec. No ale jest naprawdę ładny. To jest nieruchomości PKP. PKP jest bardzo bogate w Polsce. Stare zabytkowe drzwi. Kiedyś był tutaj dworzec, a teraz będą odbudowywać nowe tory, 40 km, aż do samego Żagania. A jesteśmy przed Świętoszowem. Piękne drzwi. Uwaga, żeby nie wpaść tutaj. No piękne drzwi, stare, zabytkowe. Granitowe tutaj wejście. Trochę zamurowane. Uwaga, żeby nie wpaść tutaj. Nie będziemy wchodzić, ale fajnie. Miliony, żeby to odrestaurować.
A tutaj taka mała przybudówka. To na 100% to był szalet. No takie szalety przydworcowe występowały bardzo często i we Wrocławiu też było ich pełno. I nawet ostatnio zostało kilka takich zburzonych we Wrocławiu na koło Świebodzkiego dworca. To był szalet na 100% miejski. Miejski i dla ludności, która tutaj przyjeżdżała na PKP. O, tak to wygląda. A my tutaj do tego dworca. No niesamowity dworzec, przepiękny. Aż chciałoby się do niego wejść, zobaczyć. Może kiedyś go wyremontują. Następne drzwi zabytkowe. Tak to wygląda. Klamka stara niemiecka. Super. Jedziemy dalej.